Wampir zasnął przy telewizji. Przy telewizji. Google. Wampir zasnął przy telewizji. I się dopiero obudził. Spał na kanapie wampir. Idzie sobie do Steama, wczoraj słuchał do późnego w nocy. W Sniper Elite i się obudził. Dopiero teraz wampir. O, patrzcie, Sniper Elite. Zobaczmy, czy jest gotówka w Steamie. Jest znów gotóweczka. dwadzieścia pięć sześćdziesiąt cztery. Co mamy? S P L Cel. O, chaos techowy. Tutaj do koszyka. Przejdź do koszyka. Do koszyka. Pandora Tomorrow. Nie, wybierz. Nie, wybierz Pandora Tomorrow. Tutaj do koszyka. Przejdź. O, patrzcie, w koszyku mam dwa Splinter Cell. Przejdź do płatności. Przejdź do płatności. Zgadzam się. Kup. I już mam. Wampir mówił, że uprzedzał, że wczoraj będzie atak. Już rano był atak. Zobaczymy, ile to zajmuje miejsca. Wyjdź ze Sniper Elite. Zobaczymy, ile miejsca zajmuje jeden i drugi Splinter Cell. trzy gigabajty. cztery gigabajty. cztery i trzy gigabajty zajmuje jeden i drugi Splinter Cell. To teraz zmieniamy gry troszeczkę. B, O, R, D, Zarządzanie odinstaluj. Mamy sto dwadzieścia gigabajtów na dysku, chyba wolnego. Ile mamy? sto czterdzieści osiem gigabajtów. I zainstalujemy inne gry. I kupiliśmy sobie ostatnie gry Sniper Splinter Cella. Pobieramy House the Horror. I potem pobieram Pandora Tomorrow. I mamy dwa nowe Splinter Cell w Steamie. Uuu, dziewczynka, wampir. Jest ciemno, nie widać dziewczynki wampira. A może teraz poznajecie tą twarz? A może teraz poznajecie tą twarz? Kto jest tym wampirem? Kto was wczoraj przyznał, że wygrał? Spał już łóżeczko pościelone, idziemy sobie grać w grę. Do czwartej zero zero dzisiejszego dnia. I schabowy na obiad. Finał akcji o dziewiętnastej zero zero, jak mówiłem.